Adwent z The Chosen. Druga niedziela Adwentu. Odcinek drugi. Przygotowania. Wyobraź sobie, że czekasz na wizytę kogoś ważnego, zarówno dla ciebie, jak i dla całego świata. Jakie emocje ci towarzyszą? Obejrzyj teraz fragment z The Chosen, a następnie posłuchaj rozważania.
Powiedział, że po święcie znajdziemy go blisko Jordanu, za Jerycho. Minęliśmy Jerycho jakiś czas temu.
Here is a relative term.
Blisko to pojęcie względne.
And John's never where you expect him to be.
Jan często pojawia się znikąd.
Come here.
Hello, Oh, I heard about the scandal at the pool.
Witaj, kuzynie. Słyszałem o aferze nad sadzawką.
I love it!
Wspaniale.
I figured you would.
Wiedziałem, że ci się spodoba.
They're gonna come after you so hard for that.
Będą cię od teraz poszukiwać. Niech szukają.
I see you're still not eating meat, huh?
Widzę, że nadal nie jesz mięsa.
Oy, the hassle of it all.
Za dużo roboty.
Skin and bones.
Sama skóra i kości.
Listen, we don't have much time.
Nie mamy za dużo czasu.
Time?
Słucham?
I left Jacob and the rest of my followers in Jericho to preach repentance.
Zostawiłem Jakuba i pozostałych w Jerycho, by głosili pokutę.
I have to go back to Jerusalem.
Ja muszę wracać do Jerozolimy. Do Jerozolimy?
Jerusalem. We were all just there.
Właśnie tam byliśmy.
You didn't hear the news?
Nie słyszeliście wieści? Jakich?
Herod divorced Phasaelis and is marrying Herodias, his brother's ex-wife.
Herod rozwiódł się z Faselis i żeni się z Herodiadą, żoną swojego brata.
Someone is to call them out on its filth.
Ktoś musi zrobić z tym porządek.
Good men, can you allow me a moment with my cousin?
Możemy przez chwilę porozmawiać na osobności?
Jest to zapisane w prawie Mojżesza.
It is right there in the book of Moses. If a man takes his brother's wife, he has impurity.
Mężczyzna, który zbliży się do żony swego brata, uczynił rzecz nieczystą.
He has uncovered his brother's nakedness.
Odkrył nagość swojego brata.
They shall be childless.
Będą niczym bezdzietni.
I understand it's against the law of Moses, but I'm here for bigger purposes than encouraging rules.
Wiem, że to wbrew prawu Mojżesza, ale przyszedłem tutaj w ważniejszym celu.
Minimizing of course not.
Umniejszasz kazirodztwu?
What of the laws of Moses will be minimized?
Oczywiście, że nie. Które z praw przestaną obowiązywać?
All of this will be addressed. I'm not ready to get into the specifics.
Wszystko w swoim czasie. Nie umiem przedstawić ci jeszcze szczegółów.
You appear to be not ready to get into the specifics of a lot of things.
Mam wrażenie, że nie potrafisz podać wielu rzeczy.
For instance,
Na przykład do rzeczy.
Stay on topic. The romantic lives of rulers and kings has been and always will be of enormous fascination to people.
Życie władców i królów zawsze było i będzie przedmiotem fascynacji ludzi.
It was covered at length in Torah.
Wszystko jest wyjaśnione w Torze.
I don't see why you feel the need to focus
Nie rozumiem, dlaczego musisz się teraz nad
he's a
on it now.
tym skupiać.
client king or tetrarch or whatever. He's one of us.
Jest królem, tetrarchą czy kimś tam, ale jest też jednym z nas i łamie prawo.
He's unlawful. I am not afraid of him. He may not be as bad as his father, but he is still bad.
Nie boję się go. Może nie jest tak nikczemny jak jego ojciec, ale wciąż jest zły.
I'm going to march straight into his court, and I'm going to tell him to his face.
Pójdę do niego i powiem mu to prosto w twarz.
My followers will love it.
Uczniom się to spodoba.
You do know how that's going to end, don't you?
Wiesz, jak to się skończy.
I get arrested all the time.
Co chwilę bywam aresztowany.
It's what radicals do.
Taki już los radykałów.
I'll be fine.
Poradzę sobie.
Herod is afraid of me.
Herod się mnie boi, bo ludzie mają mnie za proroka.
The people hold me to be a prophet. Some say Elijah himself.
Nawet za Eliasza.
Well, maybe not the Elijah, but we both know of the Elijah-ness in your role.
Może nie Eliasz. Chociaż twoje zadanie jest podobne.
Do we?
Naprawdę?
Because I'm beginning to wonder why you're taking this so slow.
Wciąż zastanawiam się, dlaczego działasz tak powoli.
Why you're always running away after performing miracles.
Dlaczego odchodzisz po dokonaniu cudu?
Tell me, why do you always go off to these desolate places?
Dlaczego zawsze odchodzisz sam?
I need solitude.
Potrzebuję samotności.
I'm working on something.
Pracuję nad czymś.
A sermon.
Nad kazaniem.
A big one.
Wielkim.
Oh, you're the planning type.
Lubisz planować.
I always say the first thing that comes to my mind.
Ja zawsze mówię pierwszą rzecz, jaka przyjdzie mi do głowy.
In preaching and in life.
W życiu też.
Yes, I remember from the time you started talking.
Właściwie od kiedy zacząłeś mówić?
And I heard about that brood of vipers comment.
Słyszałem twoje porównanie do żmii.
That was classy.
Udane.
Do you know how the poets say vipers are born?
Wiesz, jak podobno rodzą się żmije?
Yes, they hatch inside their mothers and eat their way out, killing their mothers in the process.
Wykluwają się wewnątrz matek i wyjadają sobie drogę, zabijając je przez to.
I thought it was a pretty good line.
Myślę, że to całkiem niezłe.
Yes, but no one wants to be accused of killing their
Nikt nie chce być oskarżony o zabicie matki.
I'm not here to make friends with religious leaders, and judging by that stunt you pulled on the Sabbath, neither are you.
Nie przyszedłem zaprzyjaźnić się z przywódcami religijnymi, a biorąc pod uwagę to, co ostatnio zrobiłeś, ty też nie.
Are you really going to be nice to these people?
Naprawdę zamierzasz być dla nich miły?
I suppose not.
Raczej nie.
Just be careful.
Bądź ostrożny.
Now is not the time to be careful.
Nie czas teraz na to.
30 years you've been here.
Jesteś tu od 30 lat.
David was a shepherd in the wilderness and on the run for 30 years before he became king.
Dawid był przez 30 lat pasterzem na pustyni, zanim został królem. A potem rządził przez 40 lat, pozabijał wielu ludzi, popełnił okropne błędy i umarł w łóżku z nastolatką, która nie była
Yes, and then he ruled for 40 years. He killed a bunch of people, made horrible mistakes, and then he died in bed with a teenager who was not married.
Maybe not the best analogy, but also she was there to keep him warm.
jego żoną. Może to zły przykład, ale była tam tylko po to, by go ogrzewać.
I know,
Everyone knows.
Wiem, co masz na myśli.
what you mean. But what I'm saying is, taking all this time, telling all these stories, I must confess, I'm eager for you to get to the point.
Chodzi mi o to, że przez cały czas opowiadasz jedynie historię. Nie mogę się doczekać, kiedy zaczniesz działać.
Look, I'm going to tell stories that make sense to some people, but not to others.
Przypowieści mają być zrozumiałe dla niektórych ludzi, ale nie dla wszystkich.
And that's just how it's going to be.
Pogódź się z tym.
I get it.
Rozumiem.
It's not like I'm preaching stories for children either.
Ale ja też nie opowiadam bajek dla dzieci.
It's becoming real, isn't it?
Wkrótce się zacznie, prawda? To, do czego się przygotowywaliśmy.
Everything we prepared for.
It is.
Tak.
I mean, it's always been real, but it's one thing to preach about it.
To zawsze było realne. Ale czym innym jest o tym mówić, słuchać proroctw taty albo pieśni twojej mamy.
To hear my Abba's prophecy growing up, your Ima's song. But it's heavy when it becomes real.
Ale z czasem staje się to coraz trudniejsze.
Do you feel ready?
Czujesz się gotowy?
I'm always ready to do my father's will.
Jestem gotowy pełnić wolę mojego ojca.
But that doesn't make it easy.
Ale to niczego nie ułatwia.
Listen, I was rude to you before.
Byłem dla ciebie oschły, ale to dlatego, że tak długo się znamy.
But it's only because we go back so far and I can tease a little.
Chyba mogę trochę ponarzekać.
But you know that my heart is yours.
Ale wiesz, że moje serce należy do ciebie. Moje życie należy do ciebie.
My life is yours. The sole reason why I was miraculously conceived by two old people was to pave the way for you.
A jedynym powodem, dla którego zostałem cudownie poczęty przez dwoje starych ludzi, było to, żebym przygotował ci drogę.
I'm just impatient.
Czekam, kiedy zabierzesz się do roboty.
You to get to work.
I understand.
Rozumiem.
And I'm grateful for your part.
I jestem ci wdzięczny.
You have done God's work,
Wykonujesz Boże dzieło,
albeit in a
chociaż w unikatowy sposób.
unique way. Guilty as charged.
Przyznaję się do winy.
It's perhaps a poor choice of words.
Może to zły dobór słów.
Perhaps.
Być może.
Jan miał do odegrania ważną rolę przygotowania narodu wybranego na przyjście Mesjasza. Przekazywał orędzie, które zostało mu objawione, i wzywał do nawrócenia.
Jezus głosił tę samą dobrą nowinę, choć używał do tego innych środków. Jaka jest na dzisiaj Twoja misja powierzona Ci od Boga? Spróbuj odkrywać ją, patrząc na swoje talenty, zdolności, relacje z innymi i na Twoje pasje. Dzisiejsza Ewangelia mówi o sposobie przygotowania na przyjście Pana. Mamy prostować ścieżki, czyli wykonywać konkretne działania z naszej strony, a nie tylko biernie czekać. Co w Twoim życiu potrzebuje więcej prostoty, łagodności lub zwyczajnej, codziennej troski? W jaki sposób misja, która została Ci powierzona, przygotowuje Cię na spotkanie z Bogiem w wieczności? W scenie z serialu Jan i Jezus rozmawiają o tym, że doczekali się momentu, w którym wypełniają się pisma zapowiadające Mesjasza. Uciesz się po raz kolejny tym, że Bóg stał się człowiekiem i oddał za nas swoje życie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.